Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Cięciwa okręgu ma długość 8 cm i jest oddalona od jego środka o 3 cm. Promień tego okręgu ma długość. Przygotujmy sobie rysunek pomocniczy, czyli jakiś okrąg. Weźmy sobie jakąś tam, powiedzmy, cięciwę okręgu tutaj. Długość tej cięciwy to jest 8. I teraz tutaj niech będzie środek. Odległość tej cięciwy od środka wynosi 3, czyli tutaj ta najmniejsza odległość możliwa, tutaj mamy 3 jednostki. No i oni się pytają o promień tego okręgu. No promień okręgu jest na przykład tutaj, prawda? Oznaczmy sobie promień nasz. No zobaczmy, że odległość się mierzy zawsze pod kątem prostym, czyli tutaj kąt prosty zaznaczam. Tu mam 3 jednostki długości, no to ile tutaj będzie? To będzie połowa z 8, czyli 4 jednostki długości. A nasz promień, a niech to będzie niewiadoma x. No i piszemy sobie 3 do kwadratu plus 4 do kwadratu daje nam x do kwadratu, czyli 9 plus 16 daje nam x kwadrat, czyli 25 to jest x kwadrat, czyli x to jest pierwiastek z 25, czyli 5. No i długość naszego promienia to jest 5 jednostek, tutaj podpisaliśmy, czyli nasze 5 jednostek. Tutaj jednostki są w centymetrach, czyli 5 centymetrów, odpowiedź C.